Do którego wiele razy był porównywany.
Właściwie czułem się, jakbym siedział na szczycie areny dzisiejszej nocy, kiedy ten rzut wyszedł i ten ryk z tłumu. Nie jestem pewien, czy będę miał okazję poczuć to jeszcze kiedykolwiek.
James ma na koncie cztery tytuły mistrza N B A, cztery M V P finałów i cztery tytuły najlepszego zawodnika sezonu.
On jest niesamowity.
Wielokrotnie powtarzał, że jest chłopakiem z Akron, niewielkiego miasta w stanie Ohio. Jego życie to gotowy scenariusz na film, trudne dzieciństwo bez ojca, ciężka praca, by wejść na szczyt. James rozgrywa swój dwudziesty sezon w N B A, ma trzydzieści osiem lat. Słynna jest jego etyka pracy.
Potężną, piekielną maszyną.
Mówi Marcin Gortat, który niejednokrotnie mierzył się z Jamesem.
Te rzuty, które trafiał, wy, wy, wypadając z boiska, jeszcze rzucał o tablicę i trafiał naprawdę z dziesięciu czy dwunastu metrów, no to to są już rzuty, które do końca życia będą mi się gdzieś śniły po nocach.
Razem z Jamesem od początku jest jego żona i rodzina. To najlepszy możliwy doping.
Wszystkim, którzy kiedykolwiek byli częścią tego biegu ze mną przez ostatnie dwadzieścia lat, chcę tylko powiedzieć, że dziękuję tak bardzo, bo po prostu nie byłbym sobą bez was wszystkich.
Piotr Kuśmierzak, Wydarzenia.
To teraz piłka po stronie Bogdana Rymanowskiego. Czas na gościa wydarzeń jest już Mikołaj Pawlak, rzecznik praw dziecka. Potem w programie Małgorzata Jarosińska-Jedynak, wiceminister funduszy i polityki regionalnej. Dziękuję Państwu i do zobaczenia.
Dobry wieczór, witam Państwa, zapraszam na gościa wydarzeń. Jest z nami już w studiu Mikołaj Pawlak, rzecznik praw dziecka. Dobry wieczór, panie rzeczniku. Do rozmowy na temat prób samobójczych wśród polskiej młodzieży wrócimy za moment, bo mamy w tej chwili bezpośrednie połączenie z Turcją. Jest z nami Cyprian Jopek, nasz specjalny wysłannik do Turcji. Teraz przebywa w miejscowości Besni.
Dobry wieczór.
Witam cię serdecznie. Powiedz, czy w tym momencie również trwa akcja ratownicza, w której uczestniczą, uczestniczą polscy strażacy, polscy ratownicy?
Tak jest, trwa walka o życie starszego mężczyzny, który został odnaleziony pod gruzami jednego z wielokondygnacyjnych budynków. Trwa ta walka już od czterech godzin, ponieważ ten mężczyzna jest zakleszczony, jest uwięziony w taki sposób, że potrzebny jest sprzęt do rozbijania betonu i podnoszenia tej konstrukcji w taki sposób, aby wydostać go spod tych gruzów bez, bez jego uszczerbku na zdrowiu. To będzie, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, a w tym momencie wszystko na to wskazuje, to będzie jedenasta osoba uratowana przez strażaków tutaj w Bezni. Jak oni sami podkreślają, ta ostatnia doba to był czas cudów. W ogóle się nie spodziewali tego, że uda im się wydostać aż tyle żywych osób, ale tak to wyglądało. Już pierwszej godziny wczoraj w swojego pobytu, I w tej akcji, jaką rozpoczęli wczoraj, strażacy wydostali pierwszą osobę, potem były kolejne, między innymi czteroosobowa rodzina, matka, ojciec i dwójka dzieci. Do trzynastoletniej dziewczynki, to kolejna osoba, którą udało im się wydostać, przebijali się przez dwanaście godzin, była uwięziona w taki sposób, że potrzebne było, potrzeba było dużo więcej pracy. Jak powiedzieli mi tutaj strażacy, te osoby bardzo często mają wiele szczęścia, dlatego że znajdują się w czymś, co można nazwać taką komorą. To znaczy budynek zawala się w taki sposób, że znajdują się w czymś, co po pierwsze w czymś, co jest tlen i jeszcze jest zachowywane ciepło, ale te zapasy potrzebne do przeżycia w takich przypadkach one nie są nieskończone i dlatego cały czas wa- trwa walka z czasem, ponieważ tutaj na zewnątrz jest potwornie zimno. Temperatura spada poniżej zera w nocy.
A powiedz, co się dzieje z ludźmi, którzy no, stracili dach nad głową? Gdzie oni w tej chwili przebywają w nocy? W jakich warunkach? Jak spędzą kolejną noc?
To jest też, proszę Państwa, niesamowite. Obrazek charakterystyczny chyba, który za-, zawsze zostanie mi w pamięci, bo to, to jest jakiś obraz apokaliptyczny. Wśród tych gruzów rozpalane są kolejne ogniska. I te osoby, które straciły wszystko, ustawiają się gdzieś dookoła tych ognisk, żeby ogrzać się chociaż odrobinę, dlatego że w mieście nie ma ani prądu, ani bieżącej wody, ani ogrzewania. Bardzo często te osoby nie mają do kogo pójść, do kogo się uda, udać. W mieście są takie punkty, gdzie rozdawany jest chleb albo przyjeżdża jakaś ciężarówka z pożywieniem. Do tej, do tego, do takich punktów natychmiast ustawia się kolejka wyciągniętych rąk. I jeszcze jedna rzecz, która na zawsze mi zostanie w pamięci i to dzisiaj było słychać w jakiś niesamowity, przeraźliwy, potworny sposób. Tam w tym miejscu, w którym trwała akcja ratunkowa, w którym cały czas trwa ta akcja ratunkowa, przez chwilę, gdy był moment ciszy, nagle znikąd dobiegł przeraźliwy lament. Lament płaczących kobiet. To był znak, że w pobliżu wyciągnięta, wyciągnięto ciała osób, które zginęły pod gruzami w wyniku tego trzęsienia ziemi.
To na pewno straszne przeżycie dla wszystkich, nie tylko dla rodziny, także trauma dla strażaków, ratowników. W jaki sposób ci polscy ratownicy są witani przez Turków? Jak, jak to wygląda z tej strony?
Powiem ci, że Turcy są szalenie wdzięczni. Oni przynoszą wszystko, jedzenie, cały czas dopytują, czy potrzebne jest coś, czy potrzebne jest tłumaczenie, czy, czy potrzebna jest jakakolwiek pomoc. Wiesz, naszym punktem docelowym, jak jechaliśmy tutaj z, z ekipą strażaków, był Adiyaman. To jest miejscowość oddalona o pięćdziesiąt kilometrów od Besni. Ale po drodze znikąd, na drodze ustawił się Ustawiła się cała grupa osób, kilkanaście osób najpierw, a potem znikąd zaczęły schodzić kolejne osoby. Stworzył się taki kilkudzieś, taka kilkudziesięcioosobowa blokada i zaczęła błagać, błagać polską ekipę, aby pozostała na miejscu, bo tutaj jest także kilkadziesiąt zniszczonych budynków. Pomoc jeszcze w ogóle tutaj inna nie dojechała niż ta polska jako pierwsza. No i w ten sposób wybłagali, aby strażacy zostali tutaj, rozbili się na tym boisku, na którym teraz jesteśmy. To jest baza i takie centrum operacyjne, skąd przez całą dobę wyruszają w miasto, żeby szukać żywych. To, to był absolutnie niesamowity obrazek, bo w ten sposób ludzie, jakkolwiek może to źle zabrzmi, ale to, to będzie bardzo trafne, wyprosili, wybłagali, wyżebrali wręcz pomoc, ponieważ liczba rąk do pracy tutaj w Turcji jest absolutnie ograniczona. I tych, prac- i tych ratowników, którzy zjeżdżają się tutaj do Turcji, no potrzeba w każdej sekundzie coraz więcej, chociaż jest coraz też mniej czasu na to, żeby nieść tę pomoc.
Bardzo ci dziękuję. Cyprian Jopek, nasz specjalny wysłannik do Turcji. W tej chwili specjalna relacja dla gościa wydarzeń z miejscowości Besni. Życzymy ci spokojnej nocy, spokojnej nocy pełnej cudów, tak jak mówiłeś. Bardzo dziękuję. A my wracamy, rozpoczynamy rozmowę z Mikołajem Pawlakiem, rzecznikiem praw dziecka. To straszny dramat, który przeżywają mieszkańcy Turcji, dramat wielu rodzin i oczywiście Syrii. Ale teraz chcielibyśmy porozmawiać o dramacie polskich rodzin, dramacie polskich nastolatków, dramacie ich rodziców. No właśnie, co się dzieje? Czy to prawda, że od początku roku gwałtownie rośnie liczba prób samobójczych?
Mogę powiedzieć tyle i, i alarmuję, że jest epidemia zaburzeń psychicznych w całym społeczeństwie polskim. Ostatnio pan profesor Piotr Gałecki, krajowy konsultant do spraw psychiatrii, potwierdził, że to około jedna czwarta społeczeństwa, dwadzieścia pięć procent z nas gdzieś w rodzinach ma dolegliwości. W sposób oczywisty przenosi się to na dzieci, a jak się przenosi? Ubiegły rok był jednym z najtragiczniejszych, dwa tysiące prób samobójczych dzieci, kilkunastoletnich, z czego sto czterdzieści sześć, czyli cztery pięć klas niestety skutecznych, ale ostatnie sześć tygodni, początek tego roku, stwierdzam, jest tragedią w tej tragedii. Pan redaktor jeszcze o tym nie wie.
Co, co to znaczy tragedia w tragedii?
W ubiegłym roku w pierwszej połowie mieliśmy około sześćdziesięciu siedemdziesięciu tego typu przypadków. Tyle przypadków mam w dziecięcym telefonie zaufania Rzecznika Praw Dziecka do dzisiaj, od pierwszego stycznia.
Potwierdzonych pięćdziesiąt siedem przypadków łącznie z policją, z Biurem Cyberbezpieczeństwa, do którego zgłaszamy te przypadki. pięćdziesiąt siedem przypadków potwierdzonych prób samobójczych dzieci w tym roku.
Czyli dzieci dzwonią i z jakimi sprawami, co mówią?
Dzieci najczęściej wyrażają...
Dzieci, to są nastolatki, w jakim wieku?
Dzieci jedenasto-, dwunasto-, trzynastoletnie, kilkunastoletnie, ale jeżeli widzimy dziecko dwunastoletnie, jedenastoletnie, to jest piąta, szósta klasa szkoły podstawowej, która ma myśli samobójcze. Proszę pozwolić, bo to chyba najlepiej tego typu przypadki, które mieliśmy ostatnio, dadzą przeświadczenie, co się dzieje, drodzy Państwo. Nie czuję już chęci do życia. Wziąłem tabletki, trochę mi niedobrze. Czuję, że nie chcę żyć, boję się kolejnego dnia. Chciałbym z, z kimś porozmawiać i zrzucić z siebie trochę balastu. Nikt mnie nie kocha. Co zrobić, żeby chciało się żyć? I tutaj takie, które wzbudza najwięcej emocji również u nas. Czy będzie komuś smutno, jak umrę? To mówią dzieci, które dzwonią albo piszą na czat internetowy dziecięcego telefonu zaufania. Czy to oznacza, że system nie działa, że psychiatrów za mało? Pewnie tak, ale pan profesor Piotr Gałecki też powiedział, że w Polsce mamy de facto największą liczbę miejsc w szpitalach psychiatrycznych w stosunku do innych państw Europy, ale sami zawodzimy, bo
Sami, czyli co? My, rodzice?
my rodzice, my opiekunowie, my jesteśmy, starałem się znaleźć jakiś przykład do dzisiejszej rozmowy, jak to porównać do systemu, który ma ratować. Będziemy trzymali, drodzy Państwo, ten telefon.
Może troszeczkę pan podniesie, tak?
Ten telefon, bo znaczy więcej niż tysiąc słów. I starałem się przyrównać chociażby do takiej powszechnej rzeczy. Codziennie każdy z nas coś prasuje i boimy się, żeby zostawić rozgrzane żelazko. I teraz sobie wyobraźmy, że dwadzieścia pięć procent z nas przez tydzień nie wyłącza żelazka. Czy system naszej wspaniałej straży pożarnej, tej najlepszej, najbardziej szanowanej służby w Polsce, wytrzyma tego typu zdarzenia, że przez tydzień nie będziemy gasić żelazka? Uznajmy, że takim żelazkiem być może jest to urządzenie i nie rozmawiamy z dzieckiem, bo trzymając telefon, czytając coś z pracy albo wiadomości, to nie jest rozmowa z dzieckiem, to nie jest uwaga dla dziecka. Dzieci czują się samotne i smutne, a my rodzice nie zwracamy na to uwagi. Nie dostrzegamy samotności i smutku naszych dzieci.
Ale dlaczego? Przecież wszyscy rodzice kochają swoje dzieci, bo są tak zajęci pracą, to tempo życia jest tak, tak szybkie, tak wielkie.
Myślę, że to jest jeden z aspektów tego rozwoju naszego społecznego. Nałożyła się na to pandemia, izolacja, brak relacji rówieśniczych i mogę stwierdzić, że jest teraz epidemia izolacji, ale od wrażliwości, uczuć, rozmów, czasu poświęconego dzieciom. Drodzy Państwo, taki przykład kolejny dla naszych widzów. Proszę pozwolić, panie redaktorze.
Zadajmy sobie dzisiaj, drodzy Państwo, pytanie, teraz nawet jak jesteśmy przy tym programie, o jakich ważnych sprawach naszych dzieci wiemy? Czy jesteście w stanie wymienić troje najlepszych przyjaciół? Z czego wasze dziecko było niezadowolone ostatnio, jak sobie z tym poradziło? I ostatnie, no pozytywne, z czego było zadowolone? Jak sobie Państwo wszyscy nie odpowiemy na to choćby jedno pytanie, to jesteśmy w grupie ryzyka, bo nasze dziecko jest mniej ważne niż to żelazko, którym się posługujemy.
Pokazuje pan na ten smartfon i pytanie jest następujące. Czy te wszystkie myśli samobójcze, czy te wszystkie myśli, że ja już nie chcę żyć, nie jestem dla nikogo istotny, ważny, nie wynikają też z ciągłego przeglądania się w tym smartfonie, w mediach społecznościowych i w tym wszystkim, co się w tym smartfonie mieści. Wie pan doskonale, że dzieci są dzisiaj oceniane non-stop przez swoich rówieśników. Często spotykają się z wyzwiskami, z nienawiścią.
To jest substytut wolności. Być może w wielu przypadkach nie potrafimy nauczyć dzieci, jak z tego y, krytycznie korzystać, a faktycznie wiadomość jakaś hejtowa y, rozchodzi się w, w trymiga momentalnie po całej szkole, po całej dzielnicy. Dzieci sobie z tym nie radzą, bo nawet jak rozmawiamy z dziećmi, ja też się czasem na tym łapię. To jest moje narzędzie pracy, każdy może tak powiedzieć, że to jest narzędzie pracy, ale odłóżmy to przy rozmowie z dzieckiem. Gdy będziemy dzisiaj siedzieli z naszymi dziećmi, poświęćmy im czas totalnie, wyrzućmy to całkowicie z dala od siebie, bo jeżeli rozmawiamy z dzieckiem, tak jak było w czasie pandemii, ileż to czasu więcej spędzaliśmy z dziećmi, bo byliśmy na jednej kanapie, ale każdy był w swoim świecie. Odłóżmy to i bądźmy w świecie z naszymi dziećmi, nawet być może będzie potrzeba tego zaufania, a to zaufanie nabierzemy siedząc z dzieckiem.
Pokazuje pan cały czas plakat. Ten plakat, rozumiem, jest w wielu szkołach. I można y, zadzwonić na ten numer telefonu.
Ten plakat został...
On jest dostępny w całej Polsce.
Ten y, plakat to je, był rozesłany do wszystkich szkół w Polsce. W porozumieniu z instytucjami, z innymi fundacjami, które prowadzą tego typu y, działalność pomocową. Chcielibyśmy nie mieć tej pracy, bo to są dziesiątki tysięcy połączeń. Mogę powiedzieć, panie redaktorze, że przez ostatnie dwa i pół roku na pewno ponad sto tysięcy połączeń i czatów internetowych.
dwadzieścia cztery godziny na dobę.
dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Mogą dzwonić dzieci, ale mogą też zadzwonić rodzice?
Rodzice też, bo czasem nie będą wiedzieli, jak porozmawiać z tym dzieckiem. Jeżeli dzisiaj państwo odejdziecie i nie wiecie, jak zagadać do swojego dziecka, o co zapytać, zadzwońcie. Tam są specjaliści, czekają. Właśnie przyjechałem do studia prosto z telefonu zaufania, patrząc na to, z jakimi telefonami dzieci dzwonią. I dobrze by było, żebyśmy zdążyli przed kolejnym telefonem w naszym domu, żeby nam dziecko nie zadało tego pytania czasem na czacie, który przeczytamy już post factum, czy komuś będzie smutno, jak umrę. To jest najtragiczniejsze, co się może zdarzyć u dziecka, które ma dziesięć jedenaście lat, w którego umyśle nie powinno takich pytań być w ogóle.
Dlatego zwracam uwagę, że systemy systemami, medycy medykami, psychologowie psychologami, ale nawet Rzecznik Praw Dziecka nie jest w stanie zastąpić wrażliwości miłości rodziców. To jest pierwsze miejsce prewencyjne.
Mikołaj Pawlak, Rzecznik Praw Dziecka, jest naszym gościem. Na dalszy ciąg tej rozmowy zapraszam Państwa do Polsat News. Z jednej strony rozmowy z rodzicami, kontakt, poczucie tego, żeby dziecko nie czuło się samotne. A gdzie w tym wszystkim jest system wartości? Jakaś taka pustka czasami.
Wartości to jest element wychowania tego, co w, wkładamy dzieciom do umysłów, jakie kształtujemy i faktycznie zdarza się tak, że wyzbywamy, pozbywamy wśród dzieci.
No bo rodzice muszą powiedzieć dzieciom, po co żyją dzieci, tak?
Czasem, czasem postawić granice, czasem pokazać, co jest dobre, a co jest złe, żeby dzieci nie musiały same weryfikować tego, co jest dobre albo złe na TikToku, na różnego rodzaju platformach.
Dlaczego?
Tak samo nie jest moim zdaniem pozytywne spędzanie wspólne czasu na jakiejś platformie po to, że obejrzymy sobie serial i już fajnie spędziliśmy czas. Absolutnie nie. Kiedyś nie było tego wszystkiego i myślę, że te wartości były przekazywane znacznie lepsze, bo mieliśmy więcej czasu na uwagę.
Czy to jest kwestia pewnego przebodźcowania? Czy to jest kwestia nowoczesnej technologii, która nas otacza i tak naprawdę dzieci już wrastają czy wyrastają w tej nowej technologii? Jak Polska, e, czy można porównać Polskę e, z innymi krajami? Czy to, co dzieje się w Polsce, dzieje się również na zachodzie Europy? Czy jesteśmy tutaj wyjątkiem?
Myślę, że jesteśmy wspólnie w tym jednym wielkim tempie, szale życia. Kiedyś było tak, lata dziewięćdziesiąte, gdzie był rozwój, rodzice chcieli zapewnić jak najlepszy byt. A teraz świat cyfrowy to jest świat naszych dzieci, to my dorośli próbujemy w niego wkroczyć, jego się nauczyć i pewnie nie nadążymy za wszystkim. Ale chociażby to tempo życia, ostatnio był temat taki też głośny, nośny, dotyczący energetyków. Czy naszym dzieciom, które idąc do szkoły wchodzą do jak, rano do jakiegoś dyskontu, mają szybkie życie, zajęcia po szkole, dużo programu do nauczenia i jeszcze sobie wrzucają jakiś energetyk po to, żeby jeszcze szybciej ten dzień przejść. Czy musimy jeszcze to życie im bardziej napędzać? Zadaję tego typu pytanie.
Jest pan za tym, za czym jest minister sportu, zakazać możliwości sprzedaży energetyków ludziom, dzieciom poniżej osiemnastego roku życia?
To nie jest nic nadzwyczajnego. Poza tym realizacja tej ustawy, którą pan minister sportu zgłosił, to jest realizacja moich postulatów, które zgłaszałem od kilku lat do ministra zdrowia. Bardzo dobry projekt. W wielu krajach Europy tego typu przepisy są. Francja, Niemcy, Włochy, kraje skandynawskie, Litwa, Łotwa. Albo ograniczenia wiekowe, albo obniżenie kofeiny i różnego rodzaju tych niebezpiecznych substancji, tauryny, które pobudzają.
Dla nas dorosłych dwie kawki dziennie bardzo dobrze. Akurat ja jestem osobiście na odwyku, bo trzeba było trochę przystopować. Właśnie po to, żeby zwolnić, żeby zobaczyć, in, że inaczej też można żyć.
A smartfony w szkołach, bo są takie pomysły, żeby całkowicie zakazać korzystania dzieciom ze smartfonów.
Myślę, że na razie jesteśmy bardzo liberalnym krajem, bo u nas jest dostępność. Szkoły mają to w statutach różnorodnie określone. Dla przykładu we Francji jest ustawowy zakaz posiadania telefonu. Ostatnio słyszałem, że Rada Dzieci i Młodzieży przy ministrze edukacji tak, tego typu rekomendacje, aby w pewien sposób jednoznacznie uregulować posiadanie telefonu w szkołach, wystąpiła. Myślę, że to jest dobry kierunek i należy brać też przykład z tych krajów, które dostrzegły problem i zapobiegają wielu problemom.
Najważniejsze przesłanie to przede wszystkim rozmawiajmy z własnymi dziećmi. E, możemy też skorzystać oczywiście z telefonu, dziecięcego telefonu zaufania.
Bardzo uprzejmie proszę i chciałbym też podziękować pani Ninie Terentiew, ponieważ spowodowała, że między innymi w państwa stacji spoty i cała kampania o dziecięcym telefonie zaufania Rzecznika Praw Dziecka była puszczana. Mam nadzieję, że będzie to dalej realizowane.
Bardzo dziękuję. Mikołaj Pawlak, Rzecznik Praw Dziecka, był gościem wydarzeń. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Będziemy oczywiście rozmawiać i wracać do tego tematu. A już za moment naszym gościem będzie pani Małgorzata Jarosińska-Jedynak, wiceminister funduszy i polityki regionalnej. A w studiu kolejny gość, pani Małgorzata Jarosińska-Jedynak, wiceminister funduszy i polityki regionalnej. Witam serdecznie, dobry wieczór.
Witam serdecznie.
Pani minister, kilkanaście minut temu Sejm odrzucił poprawki Senatu do ustawy o Sądzie Najwyższym. Wcześniej Sejm uchwalił nowelizację ustawy wiatrakowej. Czy to znaczy, że jesteśmy już bardzo blisko funduszu na K P O?
Jesteśmy coraz bliżej do tego, aby złożyć pierwszy wniosek o płatność, a to będzie skutkowało też tym, że Komisja Europejska będzie mogła przekazać nam środki po weryfikacji wniosku o płatność, bo pamiętajmy o tym też, że Komisja Europejska ma dwa miesiące na to, żeby zweryfikować kamienie milowe, które zostały przedstawione w tym wniosku o płatność. Co prawda my jesteśmy na bieżąco z Komisją Europejską i na bieżąco też dyskutujemy technicznie na temat tego, co będziemy przedkładać wniosku, we wniosku o płatność, tak żeby Komisja Europejska już tylko mogła zatwierdzić ten wniosek. Oczywiście wszystko też zależy od dobrej woli Komisji Europejskiej, bo bardzo różnie były oceniane te wnioski.
Czyli polityka zdecyduje, tak?
Mam nadzieję, że nie, bo liczę tutaj na taki zdrowy rozsądek przedstawicieli Komisji Europejskiej, patrząc też na to, że te środki są nam potrzebne. Są potrzebne do tego, aby gospodarka mogła też pracować. cztery miliardy euro to, to wartość pierwszego wniosku o płatność, dlatego ważne jest, abyśmy jak najszybciej uruchomili ten proces przekazywania środków.
Pytanie, jak Komisja Europejska oceni z jednej strony treść ustawy o Sądzie Najwyższym, a z drugiej strony ustawę wiatrakową. Wiemy już, że została przegłosowana minimalna odległość wiatraka od domów, to będzie siedemset metrów. Czy w ten sposób zostanie spełniony kamień milowy, czy mogą być problemy?
Zakładamy, że ta weryfikacja, szczególnie ustawy wiatrakowej, będzie przebiegała na tyle sprawnie i te założenia, które są przedstawione już w ustawie wiatrakowej, będą wystarczające do tego, aby Komisja Europejska mogła pozytywnie ocenić realizację tego kamienia milowego.
A może się zdarzyć, że Komisja Europejska powie nie, siedemset metrów to jest za, za, za duża odległość. Powinno być pięćset metrów. Czy to nie jest, czy nie chodzi tutaj o szczegóły?
Myślę, że nie chodzi tutaj o szczegóły. Chodzi o to, żebyśmy realizowali te założenia Europejskiego Zielonego Ładu, czyli kwestie związane właśnie z tym jak największym udziałem energii pochodzącej z odnawialnych źródeł energii w całkowitym miksie energetycznym.
I jest pytanie oczywiście, bo pojawiła się też wypowiedź komisarza Reyndersa, że te ustawy zostaną ocenione i zostanie ocenione również wprowadzanie tych ustaw w życie. Jak długo pani zdaniem może trwać ta ocena ze strony Komisji Europejskiej?
To nie jest nic nowego, bo o tym, że Komisja Europejska będzie weryfikować złożony wniosek o płatność, a tym samym weryfikować kamienie milowe, które są objęte tym wnioskiem o płatność, wynika z regulacji unijnych i to dotyczy każdego państwa członkowskiego. Komisja Europejska zgodnie z zapisami ma dwa miesiące na ocenę wniosku o płatność i później po dwóch miesiącach komitet podejmuje decyzję o tym, czy te środki wypłacić, czy ich nie wypłacać i to dotyczy każdego z państw członkowskich.
Czyli wyobraźmy sobie, że jeśli ta ustawa zostanie podpisana i jedna i druga przez prezydenta, to dopiero w tym momencie idzie formalny wniosek o płatność i od tego momentu czekamy dwa miesiące.
Tak, w tym momencie wprowadzamy do specjalnego systemu teleinformatycznego Feniks te kamienie milowe, wprowadzamy informacje na temat spełnienia tych kamieni milowych, wciskamy Enter i wysyłamy wniosek do Komisji Europejskiej.
No i pytanie, co zostanie wciśnięte w Brukseli? Czy będzie yes, czy no?
Mam nadzieję, że będzie wciśnięte jest, ze względu chociażby na to, że tak jak powiedziałam wcześniej, dyskutujemy już wcześniej.
Pani jest człowiekiem nadziei, ale na przykład politycy, poseł PiSu Marek Suski ocenił, że Polska ma niewielkie szanse na otrzymanie tych unijnych funduszy na Krajowy Plan Odbudowy. Uważa, że nawet po zmianie ustawy o, o Sądzie Najwyższym komisja przedstawi kolejne warunki. No i wiele osób mówi, że nie ma szans na te pieniądze przed wyborami.
Oczywiście dzisiaj możemy gdybać na ten temat, czy Komisja Europejska będzie doszukiwać się kropki, przecinka postawionej nie w tym miejscu, ale patrząc na to, jak toczą się rozmowy, minister Szynkowski vel Sęk prowadzi też te rozmowy już na bieżąco z przedstawicielami Komisji Europejskiej, uzgadniając technicznie zapisy. I ta ustawa, która dzisiaj została przegłosowana przez Sejm, jest uzgodniona z Komisją Europejską w taki sposób, że będzie ona miała jej akceptację i nie zakładam, żeby Komisja chciała tu szukać kolejnych formalnych jakichś błędów.
Pani jest optymistką, jest pani człowiekiem nadziei w tej sprawie.
Ja jestem optymistką zawsze, ponieważ z funduszami europejskimi pracuję od dwudziestu lat. Nigdy nie było tak trudno, jak jest w tej chwili, nawet patrząc na kwestie związane z polityką spójności. Ale patrząc też na te rozmowy, które są prowadzone, dają one taką iskierkę nadziei.
Czyli nie czuje pani jakiejś niechęci ze strony ludzi, z którymi pan, pani rozmawia?
Ja rozmawiam z ludźmi na bardzo różnych poziomach, jeżeli chodzi o przedstawicieli Komisji Europejskiej. Oczywiście są różne głosy, że to jest jeszcze niewystarczająco, za mało. Z drugiej strony są głosy, które mówią, że tak, te środki już powinny być przekazane do, do Polski, tak aby pracowały dla gospodarki. Więc te głosy są bardzo różne, tak samo jak i w naszym parlamencie.
Do Polski przyjechało dzisiaj dwóch unijnych komisarzy. W ich obecności na Zamku Królewskim nastąpiło takie uroczyste uruchomienie funduszy europejskich. Sęk w tym, że podobno Unia nam ich na razie nie wypłaci. Czy to prawda?
Dzisiaj mieliśmy oficjalne rozpoczęcie takiej nowej perspektywy finansowej, jeżeli chodzi o politykę spójności, czyli tą politykę, którą już doskonale znamy od początku akcesji do Unii Europejskiej.
Czyli okres dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego, tak?
Dokładnie tak. Polska otrzymała decyzję zatwierdzającą umowę partnerstwa, wszystkie programy krajowe, wszystkie programy regionalne jeszcze w tamtym roku, co spowodowało, że nie straciła żadnych zobowiązań, co nie było takie oczywiste w przypadku innych państw członkowskich. I dzisiaj mówimy o siedemdziesięciu sześciu miliardach euro. Nie ma żadnej decyzji Komisji Europejskiej, która mówiłaby o tym, że te środki zostaną wstrzymane, bo Polska nie spełnia warunków.
Pani mówi, że nie ma decyzji. Mamy informację dwóch mediów, R M F-u i OKO press, które podały, że według urzędników z Brukseli Polska nie spełnia kryterium dotyczącego karty praw podstawowych. Chodzi o jedno z tak zwanych kryteriów horyzontalnych, czyli kwestie sądownictwa, a także sprawy dotyczące osób L G B T. Czy to prawda?
Tak, to nie jest nic nowego. W perspektywie czternaście dwadzieścia mieliśmy trzydzieści sześć warunków, które Polska musiała spełnić i je spełniła. W tej perspektywie mamy tych warunków dwadzieścia. Cztery z nich jest horyzontalnych, szesnaście jest podstawowych. Jednym z tych warunków horyzontalnych jest Karta Praw Podstawowych. Wczoraj zostało przesłane kolejne, kolejne zmiany do spełnienia warunku dotyczącego Karty Praw Podstawowych do Komisji Europejskiej w celu oceny spełnienia tego warunku.
O co konkretnie chodzi? Czy chodzi tutaj o powołanie takiego Specjalnego koordynatora do spraw niedyskryminacji przy każdym z tych programów?
Tak, między innymi o to.
Co, co to znaczy dla nas? Jak to wpłynie na, na, na funkcjonowanie tych programów i jak na polskie przepisy?
To wpłynie dokładnie tak samo jak chociażby Rzecznik Funduszy Europejskich, który dzisiaj funkcjonuje przy Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej i przy każdym Urzędzie Marszałkowskim, który wdraża również część środków z polityki spójności. I również taki rzecznik będzie miał za zadanie stanie na straży przestrzegania warunków wynikających z Karty Praw Podstawowych. I jeżeli nastąpi jakiekolwiek złamanie tych zasad, będziemy mieli możliwość weryfikacji i ewentualnego...
Czy to będzie taki kontroler, który będzie nas kontrolował, w jaki sposób wydajemy te pieniądze?
To nie będzie kontroler, który będzie kontrolował, jak wydajemy pieniądze, bo do tego mamy zupełnie inne służby. To będzie kontroler, który będzie weryfikował przestrzeganie zapisów Karty Praw Podstawowych, bo musimy to robić na każdym etapie realizacji.
A jak na przykład ten, ten człowiek, czy ten koordynator do spraw niedyskryminacji powie, że nie przestrzegamy pewnych zasad, zasad, to co? Te pieniądze są cofane, są wstrzymane?
Środki, które wynikają z, ze spełnienia warunku podstawowego, będziemy otrzymywać w momencie, kiedy złożymy pierwszy wniosek o płatność. I tak naprawdę na ten moment musimy mieć spełniony ten warunek. Patrząc na dzisiejsze procedury związane z uruchamianiem naborów wniosków o dofinansowanie, już pierwsze, pierwsze nabory poszły. To jest okres około sześciu, siedmiu, ośmiu nawet miesięcy, kiedy Polska będzie gotowa do tego, aby złożyć do Komisji Europejskiej pierwszy wniosek o płatność. I wtedy Komisja Europejska będzie żądać od nas potwierdzenia spełnienia warunku. I zakładam, że do tego czasu już uda się spełnić wszystkie ustalenia i dogadać wszystkie kwestie związane z, ze spełnieniem przez Polskę.
Czyli pani nie widzi tutaj jakiegoś ryzyka, niebezpieczeństwa, że jednak te pieniądze zostaną wstrzymane? No to jest potężna kwota, prawie siedemdziesiąt siedem miliardów euro.
Na chwilę obecną nie, ponieważ pierwsze zaliczki też do programów zostały przekazane przez Komisję Europejską, co daje potwierdzenie tego, że nie ma żadnej decyzji Komisji, która mówiłaby o wstrzymaniu tych środków. Pięć, ponad pięć miliardów złotych środków już jest przekazane na rachunek bankowy.